Dużo dziewczyn, a żona mi powiedziała, słuchaj, jak coś zobaczę na internecie, już do Polski więcej nie pojedziesz. <laughs> Także mówi, masz stać jak Michael Buffer, zawsze ręce tak.
Infosport kropka p l, Jakub Borowicz, witam Państwa bardzo serdecznie. Moim Państwa gościem Tomasz Adamek, dzień dobry.
Witam serdecznie i Państwa.
Tomku, niedzielne śniadanko, spokój, był kościółek, była chwilka na to, żebyśmy sobie porozmawiali o rzeczach, co u Ciebie, co u Ciebie słychać. Kibice też od jakiegoś czasu zastanawiają się, co się dzieje z Tomkiem Adamkiem, bo jakiś czas temu mówiliśmy o czymś, co się ma wydarzyć jesienią. Czas szybko leci. Od naszej ostatniej rozmowy minęło siedem miesięcy, a jesień za nami, nie wydarzyło się nic. Pytanie, dlaczego tak?
To też nie wszystko ode mnie zależy, ale, ale tak jak tutaj kiedyś powiedziałem, że jeszcze na pożegnanie wrócę i mam nadzieję, że w tym roku przed latem taka walka będzie miała miejsce. Jest tam coś w planie. Oczywiście to prezes Polsatu, prezes Solorz musi zatwierdzić i myślę, że ta walka będzie przed latem i to będzie moje ostatnie wejście do ringu jako pięściarza.
Zmieniło się coś, już w tej twojej wypowiedzi wnioskujesz, zmieniło się coś, co wcześniej nie padło. Prez-, prezes Solorz nie był zamieszany w to wszystko jeszcze jakiś czas temu. Czy tu się zmieniła telewizja, która miałaby to pokazywać? Wcześniej mówiliśmy o telewizji polskiej.
Nie, no ja od początku można kariery powiedzieć, może gdzieś tam boksowałem na innej telewizji, ale to były jakieś tam przejścia, ale, ale Polsat mnie promował całą karierę, cały mój team i, i z Polsatem zakończę. I taka była rozmowa, bodajże to było rok temu, czy, czy ponad rok z prezesem, byliśmy na spotkaniu z Zigim i powiedział, że winnym pożegnania kibicom w Polsce, oczywiście są też Polacy w Stanach, no ale nie jestem w stanie no, walczyć tu i tu, więc jeżeli zdrowie dopiszę, przed latem taka gala będzie w naszych rejonach, czyli na, na województwie śląskim, ale to nie będzie walka nie wiadomo jaka, z jakimś tam z dziesiątki, z dwudziestki, z kimś, bo mi to do niczego to nie jest potrzebne. No ja swoje zrobiłem, mam czterdzieści sześć lat, jestem już dziadkiem, także nie pasuje się dziadkowi tak strasznie bić, ale, ale na pewno wejdę, pokażę jeszcze, że mimo czterdziestu sześciu lat jeszcze potrafię walczyć i no i wziąć mikrofon do ręki, podziękować wszystkim, powiedzieć dziękuję za doping, za śledzenie mojej kariery, no bo to nie tylko kibice w Polsce i w U S A i na całym świecie, gdziekolwiek jadę czy byłem, zawsze mi wspominają, zawsze każdy mówi, masz serducho, masz serce do walki, miałeś. No i tak pozostaje do dzisiaj. Także dzisiaj jestem w Warszawie.
Robimy nową promocję. Właśnie tu jest Box for Life. Dostałem taką propozycję od Mateusza Rzadkosza, aby się tym zająć. Ja mówię, nie ma problemu, mówię, bo przecież ja w domu jestem. Ale wstając i muszę iść do pracy. A jeżeli mogę pomóc młodzieży, trudnej młodzieży, która ma problemy z narkotykami i tym podobne uzależnienia, trzeba pojeździć po, po poprawczakach, po tych domach opieki, no i pokazać, że można normalnie żyć. Ja też byłem kiedyś biedny, Bogu dziękować nie trafiłem na złą drogę. Różne były też, bywały czasy, też i biłem się też po ulicy jako młody chłopak, no ale właśnie przez sport ukształtowałem swoje życie jako sportowca i, i wyrosłem na ludzi, czyli da się. Można nie mieć nic, można mieć też pieniądze i też być normalnym człowiekiem. I, no i też tak właśnie wychowuję dzieci. I już jestem dziadkiem, <laughs> już jestem dziadkiem, także żona odpowiedziała, no już nie pasuje się dziadkowi bić w ringu, ale to będzie, mówię, bardzo, to będzie pokaz walki. No będzie walka oczywiście normalna, ale to już jest walka nie, nie o, o ranking, o to, żeby, żeby znów wracać ponownie. I to będzie takie na, walka na goodbye i to, i to chcemy zrobić i mam nadzieję, że z telewizją Polsat dogramy szczegóły, no i będzie wtedy ogłoszone to przez telewizję Polsat.
Jasne. Ja oglądam praktycznie każdy wywiad z tobą i w przeszłości mówiłeś, że Adamek zaczął w Polsacie, Adamek w Polsacie skończy. To było jedno zdanie, a zdanie, które powiedziałeś mniej więcej pół roku temu, to było takie, że chyba bliżej do tej telewizji polskiej. Ja tak przynajmniej to skojarzyłem. W, w rozmowie z Ring Polska kropka p l była wzmianka właśnie o, o T V P, czyli o, jak ty wtedy powiedziałeś, o stacji, która tobie politycznie jest najbliższa. Gdzie tu jest prawda?
No tak, tylko tu musimy też odróżnić politykę od sportu, no nie możemy tego mieszać. No, ja miałem tylko jeden epizod polityczny i, i to wszystko. No. Ja chcę być właśnie przy tym, tym nowym jakby projekcie Box for Life i tutaj tym się trzeba zająć. Polityka to jest boksowanie się, które nie ma końca, no bo wiemy, wiemy jak jest, jest, są ludzie prawicy, lewicy i, i nigdy nie będzie pokoju, także to zostawmy tym, co chcą się, chcą walczyć politycznie. No tutaj ja myślę, że to jest moja droga, tak uważam, takie mam odczucie. Jest wiele właśnie problemów odnośnie narkotyków, różnych używek i tak dalej, i tak dalej. I, i właśnie młodzi poprzez jakby może mój przykład, no bo ja też nie, nie jestem idealny, bo nikt nie jest idealny. Każdy ma swoje jakieś słabe strony. No ale da się normalnie żyć i nie wiem, tą energię, którą mam, mimo ja mam czterdzieści sześć lat, też mam energię. No dzisiaj nie będę biegał, bo jestem na czasie amerykańskim. Mylą się mi czasy, nie wiem, czy jest rano, czy wieczorem. Także miałem tu, sam się śmiałem z siebie.
Ale chcę właśnie tutaj pomóc Mateuszowi i mam nadzieję, że idziemy w dobrym kierunku. Na czas pokażę, jak to wyjdzie. Trzeba pojechać do tych ośrodków, do Poprawczaka, gdzieś tam mamy jechać do więzienia, z tego co to Mateusz mówił. Także za, po tym ostatnim tutaj pokazie w gymie Cross, Crossfight Pro, tak? I, i robimy taki ostatni, tam przychodzą, wczoraj było wielu, wielu pięściarzy, tacy, kto próbują. No ja im powiedziałem tak szczerze, no oczywiście, bo nie pokazałem im pewne rzeczy, które się robi w Stanach, jak się walczy, jak się jest ustawionym. No oni no troszeczkę no, inaczej są ustawieni, no bo wiadomo, w Polsce mamy taki system treningowy, jest to Europa i, i tutaj jeżeli chcą się zmienić, muszą szukać trenerów amerykańskich, czy Anglii, bo Anglii też jest podobny styl, sparring partnerów przede wszystkim, no bo jeżeli będą między sobą walczyć, no to nie będą się rozwijać, choć będą mieli talent, wszystko zniszczą. No, każdy ma po prostu swój, swój cel. No, i teraz od człowieka zależy, jeżeli ma sponsorów, trzeba wyjechać. No niestety w Polsce no, nie da się pewnych rzeczy przeskoczyć. Ja wyjechałem, zrobiłem bardzo dobrze. Już też miałem wiele trudności i tak dalej, początki. No ale to kiedyś napiszemy w książce i nagramy film. Ja myślę, że kiedyś prezes obiecał, że po karierze pasowałoby nagrać taki film ze mną o takiej tej prawdzie, którą, którą przeżyłem, przeszedłem. I rodzina, bo i też trzy lata były przecież rozłąki, dwa tysiące piąty, dwa tysiące ósmy jeździłem sam do Stanów, siedziałem po dwa i dwa i pół miesiąca i trzy, a wracałem, by wracać z powrotem. Aż wreszcie w dwa tysiące ósmym roku przeprowadziłem się już z rodziną. Także to długa historia. Ale jak to y, często żartuję po góralsku, do się, do się. Jeżeli jest wiara w Boga, jeżeli jest w rodzinie Bóg, no to wszystko jest możliwe.
Czy gdyby Tomek Adamek w ogóle nie wyjechał do Stanów Zjednoczonych, to byłby choć raz mistrzem świata?
Myślę, że nie. Choć trenowałem świętej pamięci Andrzejem Gmitrukiem, ale, ale myśmy też byli w Anglii, musimy pamiętać, musimy, byliśmy w Anglii. Później Ameryka, no Ameryka też mi otwarła wywrota. W dwa tysiące piątym roku kontrakt z Donem Kingiem. Kontrakt był taki no niekorzystny, ale Zygi, jakby mówię, anioł stróż, którego Pan Bóg mi dał na mojej drodze, pomógł mi wyjść z tego. No i tam zacząłem trenować. I gdyby tam nie trenował i nie sparował, nie wiem, setki, tysiące rund z amerykańskimi pięściarzami, no nie byłbym w tym miejscu na pewno. No ale ja mówię, to wszystko jest u góry pisane i ta droga którą przeszedłem, myślę, że to jest ta właściwa droga, droga Boża.
Czy gdyby Tomek Adamek całą karierę spędził w Stanach Zjednoczonych, to byłby mistrzem świata w trzech kategoriach wagowych?
No bo <laughs> przede wszystkim ja się tak śmieję, no, gdybym był urodzony w Ameryce, <laughs> byłbym bardzo, bardzo, bardzo bogaty, no bo niestety no, Ameryce no, bardzo cenią sportowców i że się jest na wysokim poziomie. Znamy przecież, jakie są tam gaże dla Amerykanów, to się w głowie nie mieści. Nawet jak gdzieś patrzysz na polski, znaczy ja też mam paszport amerykański, jestem, mam obywatelstwo amerykańskie, wszyscy mamy. No ale dalej jestem przyjezdny i gdzie się przebijał te krok po kroku, walczyło się o ciężki kawałek chleba, no ale da się, no jest to możliwe. Polak jest, ma serce, jest odważny i nic mnie nie zaskoczy w życiu, nie zaskoczyło.
Czy jest, Tomek, taki moment w twojej karierze, nie wiem, okres przygotowawczy, może rok, może kilka lat, może jedna walka, której ty żałujesz? No bo wiesz, my lubimy grzebać w historii, lubimy wspominać ciebie, lubimy wspominać Andrzeja, Darka Michalczewskiego. Niestety musimy żyć wspomnieniami, bo tego, co nas teraz cieszy, nie ma. Pytanie, czy jest coś takiego, co ty byś zmienił? Jedna decyzja, którą gdybyś zmienił, byłoby inaczej i co by to było?
Na pewno żałuję walki tej walki z, z Witalijem, bo wtedy nie poczułem Zygiego. Nie poczułem Zygiego, to jest prawda, i trenowałem w Stanach. Przyjechałem do Polski, no, byłem klapa. Oczywiście nie byłem faworytem, no ale nie, tam nie byłem, nie walczyłem nic. No, byłem zero, byłem śpiący, ospały. No ale błędy się popełniały i popełniają je bokserzy teraz i będą popełniać właśnie przylatując, bo chociaż powiem teraz, ja przyjechałem, ale ja nie trenowałem w domu, poza tym co biegam sobie. No jestem tutaj kilka dni, no nie czuję się aż tak źle. No choć spania nie ma, no jest spanie rwane, yy, yy, będąc na lotnisku, gdzie samolot, yy, tam był jakiś problem był komputerowy i, i przebukowali mi samolot na drugi dzień. Obudziłem się w nocy, była yy, trzecia w nocy, no w Stanach jest już dziewiąta. A miałem zegarek nastawiony na amerykański, amerykański czas. I mówię tak, Boże, zaspałem i gonię po tym pokoju, nie wiedząc jeszcze gdzie jestem. Dopiero otwieram, otwieram drzwi, patrzę, po niemiecku piszę, no przecież jestem w Niemczech. Dopiero z powrotem do łóżka, mówię, byłem, bo myślałem, że za, zaspałem na samolot i, i zawaliłem Mariuszu, no, Mateuszowi sprawę, gdzie miałem się spotkać, <laughs> gdzie mieliśmy jechać i tak dalej, ale, ale to jest normalne, gdy się przyleci ze Stanów, jest to przecież na półkola inny czas. Już jest lepiej, już jest tam normalnie dzisiaj, tam chyba godziny drugiej poszedłem spać, o szóstej się obudziłem, no także tam te cztery godziny to już, już można powiedzieć, że jest dobrze.
Widzieliśmy się kilkukrotnie w osadzie Śnieżka, jak przygotowałeś się do tego ostatniego e, okresu przygotowawczego w twojej karierze. No i tam był pełen profesjonalizm i ty często o tym mówiłeś, że to wszystko wyglądało tak jak należy. Czy w pewnym momencie tej takiej stuprocentowo profesjonalnej kariery trochę profesjonalizmu w takich przygotowaniach zabrakło? Bo Wiesz, kibice mówią sobie, dziennikarze gdzieś tam też żartują, że Tomek Adamek, który przygotowywał się chociażby, nie wiem, do walki z Arturem Szpilką, nie był taki w stu procentach profesjonalny. Czy to jest prawda, czy ty to obalasz w tym momencie?
Znaczy, wiesz, no trenowaliśmy w, w górach, przecież miałem sparring partnerów, ściągaliśmy, przecież był jeden ze Stanów, chyba jeden, że pamiętam, jeden był z, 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 z Anglii, no, miałem sparring, nie. Po prostu nie był mój dzień. Te porażki, które, które poniosłem w ringu, właśnie to był, nie był mój dzień. No po prostu wstajesz i nie masz, nie masz świeżości. Ja tylko robię, pierwsze zawsze wstając z łóżka, robię znak krzyża i robię szybkie moje ręce, żeby były. I tego dnia nie było tego. I tak w moich walkach, jak było i to z Witalijem, i gdzie przegrałem też właśnie grypę miałem taką, stan podgorączkowy z Łaskowem. Też mówię do Rogera, Roger, nie jestem sto procent, no ale trzeba walczyć, no to, to są... Yy, ja mówię, nie jestem chicken, że się tam boję, no, no te porażki są, są wpisane w życiorys, no pięćdziesiąt siedem walk, tak, no to potknięcia były, są i będą, no nie ma dzisiaj pięściarza, no Floyd jeden Mayweather, który, który wchodził zawsze i był sto procent. No ale jak to człowiek zawsze patrzy, mimo to, że nie jesteś w dyspozycji, no nie pójdziesz, nie powiesz, nie poddasz się, no bo to wiadomo, komuś walisz wszystko na, na głowę i to są finanse i tak dalej. A trzeba wchodzić i walczyć, no ale mówię, jeżeli kariera trwa tak jak moja zawodowa od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, dwa dwadzieścia trzy, no to popatrzcie też czasu i to mówię, każdego dnia dziękuję Bogu za to, że jestem zdrowy, przede wszystkim głowa dobra, nie, nie mam problemów ani z mówieniem, ani, ani z pamięcią. Tak jak do Polski przylecę, te kilka dni to zapominam czasami, aż się sam siebie złoszczę, chociaż dzisiaj już jest, już jest dobrze, bo ja rzadko coś zapominam i, i, i to jest najważniejsze, no bo no, mówię, normalnie mogę, mogę rozmawiać i, i, i wiesz, bo przecież widzę moich kumpli, czy starszych, czy młodszych, że mają, mają problemy. No, to jest, to jest boks, no boks to nie, nie są szachy i I tutaj mówię, każdego dnia Bogu dziękuję za to, że, że jestem zdrowy i ta kariera tak się potoczyła moja. No, przecież nie, nie miałem ciężkiej kontuzji jakichś wielkich. Poza tam no, złamany z Briggsem przed walką, to było z, z Mateuszem też, yy, miałem pęknięte żebra, gdzie wziąłem blokadę. Miałem drugie i trzecie żebro.
Hamona.
Proszę?
Hamona, walka w Gdańsku.
Tak, tak. Miałem, to było, mówię, coś mnie kuje, oddychając czułem ukucie. Mówię, jeden dzień, drugi, trzeci, mówię, ja tam rzadko się skarżę, na, jak mi coś dolega, na górę jestem. I, i potem mówię, ty, mówię, Mateusz, mówię, słuchaj, coś mam, chyba coś muszę coś, badanie zrobić, coś mam żebrami. Pojechaliśmy do Warszawy, już nie pamiętam tego profesora, drugie, trzecie żebro pęknięte. Ja mówię, no słuchaj, no nie można walczyć z, z pękniętym żebrem, nie, bo, no bo boli. No ale ja wziąłem blokadę.
Wtedy tam Mateusz był załamany, no bo wszystkie inwestycje w gale i tak dalej. Ja mówię sobie, nie, będę walczył, bo mówię, Adamek ma jaja. No i mówi potem po walce, mówi, do końca życia będziesz moim kumplem, bo dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć kolegów by mnie, bokserów wystawiło. Powiedzieliby, no kontuzja, jak ja mam walczyć z kontuzją? No, no ale to, to jest sport właśnie, jeżeli masz to serce i, i charakter, nawet jak nie jesteś w dyspozycji sto procent, wchodzisz do ringu, walczysz jak potrafisz.
Czy właśnie te cechy takie ewolucjonalne, ten charakter, ta upartość, ta legendarna walka z Briggsem, wstawanie z desek czasami, żeby dalej walczyć, to było coś, co wyróżniało Tomka Adamka na tle tych pięściarzy, którzy teraz boksują, którzy być może tej charyzmy, takiej zawziętości, tej takiej w sobie motywacji, żeby zrobić coś z niczego nie mają, bo my wracając do ciebie bardzo często mówimy o tym, że to były ringowe wojny, że to były super walki, że to były emocje, ale że to było też danie całego serducha w ringu, za to kibice pokochali. Pytanie, czy tego obecnym pięściarzom brakuje?
No jeżeli nie masz tej charyzmy właśnie, tych, tych yy, twardej szczęki i mocnej psychiki, no jeżeli nie masz wiary w Boga, no to po knockdownie mógłbyś stać pewnie, ale te, ten strach powoduje, że nie stajesz, no bo nie chcesz być znokautowany bardzo, leżeć na ringu i tak dalej, no bo to są przykre sprawy. No jeżeli nie masz tego w boksie zawodowym, no to nigdy nie będziesz mistrzem świata. Jeżeli ja z Paulem Briggsem nos miałem tak spuchnięty i, i, i dwukrotnie złamany, gdzie to ukryliśmy, a to były moje pierwsze jakieś pieniądze większe, które zarobiłem. No jak to Polak bidny przyjechał do Ameryki, no chciał zarobić, no to nie, tej walki nie, po prostu no nie, nie, nie zrezygnowałem tej walki. No i w drugiej rundzie pęknął mi nos na nowo, jak strzeliło, ja krew swoją łykałem, do dzisiaj pamiętam, ale gdybym to jeszcze miał raz powtórzyć, <laughs> chyba bym tego nie zrobił. No bo przecież to jest tragedia, taki ból, że to się w głowie nie mieści. Ja to nie brałem żadnych środków przeciwbólowych, nic. No ale to właśnie ten charakter, który, który się ma, no i, no i tak się właśnie jest to też potrzebne w życiu. I też to pokazuję moim dzieciom, bo tak wychowałem dzieci twardo, nie to, że będą narzekać, płakać, bo coś tam, bo coś tam. Problem, mówię, na kolana modlitwa i mówię, Pan Bóg daje siły i, i to nie tylko mi, ale każdemu. No i tak musi iść przez życie, bo nie, życie nie jest y, tylko uwikłane pięknymi różami, ale też, też jakieś są krzyżyki Pan Bóg daje, no i to trzeba dźwigać i iść przez życie, no. I to po prostu pokazujesz swoim dzieciom i one też tak są wychowane i poradzą sobie w życiu. No, jeżeli się będzie słuchała na synka czy córeczkę, nie rób tego, tatuś zrobi, tatuś zrobi, no ale potem to dziecko gdzieś zostaje same i co ono samo, jak sobie w życiu poradzi?
Powiedzieliśmy troszeczkę o Witaliju Kliczko. Czy twój pech nie polegał na tym, że Kliczko to był być może najlepszy, może jeden z trzech najlepszych ciężkich w historii? Bo wiesz, powiedziałeś o Mayweatherze, który nigdy nie przegrał. Gdyby odjąć te dwie porażki Witalija przez kontuzję z Lennoxem Lewisem i, i z Ruizem, to on też nigdy nie wychodził z ringu pokonany. Nigdy nie przegrał przez decyzję ani przed czasem. Czy twój pech polegał na tym, że akurat w tym momencie, akurat na tego mistrza trafiłeś? Bo może gdyby to był Władimir, byłoby troszeczkę łatwiej. Może gdyby to był inny mistrz, byłoby łatwiej.
Nie, Tego dnia w niedyspozycji przegrałbym nawet dużo słabszym przeciwnikiem. Wystarczy, że był, ktoś by był szybszy ode mnie i to jest moja już porażka. No ja po prostu tego dnia byłem, byłem no tragiczny, no, tragedia, no, no nieraz sobie mówię, Boże, dlaczego? No ale Pan Bóg tam wie dlaczego. Jak to mówi kiedyś taki znajomy ksiądz do mnie, mówi, no może Adamek, może ty nie wiesz, mówi, zarobił tyle milionów dolarów, mówi, może byś zgłupiał. Może i tak, no Pan Bóg tam lepiej wie niż my wiemy. No nie było mi to dane być, yy, chyba bym pierwszym był yy, w historii, który trzy kategorie zdobył yy, pasy.
Był Roy Jones junior, który robił kategorię chyba niżej, potem półciężką, nie, czy chyba, czy chyba junior ciężką i ciężką.
Super, super, super średnią, super średnią miał też chyba, tak, no ale, ale mi to nie było dane, no ale ja jestem tak zadowolony, bo mimo to, że wyszedłem chłopak bez ojca wychowany, skromnie, poradziłem sobie w życiu, wyjechałem do Stanów i ta kariera się inaczej potoczyła. Pewnie gdybym w Polsce też bym na pewno walczył, no ale czy tak by się potoczyła? Pewnie nie, no bo jednak są te możliwości, jakie są w Polsce. Teraz się troszeczkę ten świat no, zmienia, jest wiele drzwi stoi otworem. Możliwość jest na, na tą, nie wiem, swoją realizację tych planów, jakie masz tam w sobie. No ale to jest dalej Polska. No, mówię, sport najwyższy, na najwyższym poziomie jest w Stanach i jeżeli, jeżeli chcesz być w boksie, no to musisz być w Stanach. Nigdy, nigdy też w Europie, nawet jak będziesz walczył w Anglii czy, czy, czy w Niemczech, zawsze będziesz Polakiem. No to tak jak z przykład Darka. No Darek y, miał paszport niemiecki, śpiewali niemiecki hymn. No to dlatego też, tak wiesz, odbierali to też Polacy różnie. No jedni okej, no ale to też nie miał wyjścia, no bo w takich czasach wyjechał, że po prostu przyjął. Ja też ma, mam paszport amerykański, no ale w ringu nie pozwoliłem, żeby mi śpiewali amerykański hymn, bo jestem Polakiem, się urodziłem, jestem na obczyźnie, mieszkam, to jest moja, mój drugi, druga ojczyzna. No ale sercem zawsze jestem z Polską, jestem Polakiem, tak pozostanie.
Powiedziałeś nam w poprzednim wywiadzie, że no z Darkiem Michalczewskim nie ma żadnej złej krwi, nawet ostatnio gdzieś tam wrzucałeś jakieś zdjęcie, czy ktoś wrzucił w mediach społecznościowych z Andrzejem Gołotą, że tam też złej krwi nie ma, że może nie jesteście przyjaciółmi, ale nie ma jakiejś wielkiej zadry. Wiesz, jesteśmy w Gdańsku, no tutaj Darek Michalczewski mieszka stąd prawdopodobnie około kilometra. Czy w ogóle wyobrażasz sobie taką sytuację, w której, nie wiem, wy sobie stwierdzacie, dobra, może chodź, spotkamy się na kawę, na obiad, porozmawiamy, to jest w ogóle możliwe, czy nie?
Eee, oczywiście ja nawet dzwonię, bo ja nie mam do Darka telefonu akurat, no ale nie ma go, wyleciał na, na wczasach jest.
Nie będę zdradzał gdzie, bo to nie, nie moje śmieci, ale wyleciał na wczasy, bo chciałem się spotkać. No, jak najbardziej mogę z każdym się spotkać. Darek jest przecież normalny, normalny facet i byśmy porozmawiali o boksie, o, o historii, ale, no ale nie ma, no to więc co, no, trzeba przesiedzieć, zrobić swoje, to co mam do roboty. Zaraz idziemy do gymu, no i co, wylatujemy w góry.
A powiedz mi, czy gdyby takie osoby jak właśnie ty, Darek, Andrzej troszeczkę bardziej zaangażowały się w boks, no ty teraz masz plan na to, żeby w ten projekt Box for Life uwierzyć, żeby to wszystko zaczęło funkcjonować, to czy z polskim boksem byłoby lepiej? No bo wiesz, nie mamy zbyt wielu ambasadorów na świecie takiego boksu jak, jak wasza trójka, może z czasem, jak Krzysztof Diabeł Włodarczyk, tych ludzi zbyt dużo nie ma. Was nie ma przy tym boksie tak bardzo, jak moglibyście być. Gdybyście byli, to czy boks byłby dalej?
No, wszystko zaczyna się od pieniędzy, no bo jeżeli będą sponsorzy, ja rozmawiałem z trenerem Polskiego Związku Bokserskiego, czyli z Grzesiem, a ja mówię, bo trzeba do Stanów wysyłać ludzi, nie ma problemu, jeżeli macie sponsorów, nie ma problemu. Ja polecę na Florydę, polecę do Gesa, tam jest blisko hotel, blisko gym, nie trzeba e, samochodów i tak dalej, są to koszta będą ograniczone, ale muszą chłopcy trenować tam, albo brać chłopaków ze Stanów, zwozić tu zawodowców czy, czy dobrych amatorów, ale myślę, że zawodowców i oni powinni sparować codziennie. I tak jest w Stanach, gdy idziesz do gymu, jeszcze byłem kiedyś u Adama, jak trenował do Kownackiego, do którejś tam walki. Patrzę, chłop o głowę większy, oni sparują, oni się nie, nie biją, nie wiadomo, żeby chce go zabić, ten większy, ale oni sparują trzy rundy, cztery. Jutro następny sparring, następny sparring z innym. Muszą się wymieniać jako sparring partnerzy. Jeżeli będą sparować między sobą, rozwoju nie będzie. Trener oczywiście jest potrzebny, trener ci powie, podnieś rękę, uchyl głowę, zrób tak, zrób tak, podnieś bark i tak dalej. Jest potrzebny oczywiście trener, ale najważniejszy jest sparring. W boksie bez sparingu nie ma, nie ma boksu. Był taki, Roger go trenował, on jest na emeryturze, był mistrzem świata, też miał trzy pasy, był mańkutem, świetny bokser, uciekło mi teraz nazwisko. On praktycznie nie bił tarczy. Przed walką tylko uderzał kilka razy w tarczę. On robił tylko worek i to też niedużo, ale on codziennie sparował. Codziennie sparował. Z lepszym, z gorszym, z cięższym, lżejszym. Codziennie sparring, sparring, sparring. Miał trzy pasy. Był sześćdziesiąt trzy kilo albo sześćdziesiąt welterweight, albo jedna chyba niżej. Roger go to bo nie chcę nazwiska przekręcać. Czyli musi być sparring. Bez sparingu nie ma rozwoju pięściarza. Mówię sparingu z dobrymi pięściarzami. No.
I, i to jest jedyny rozwój polskiego boksu. Jeżeli będą, mówię, sponsorzy, będą ściągać ludzi do, do, do Polski. Też musimy pamiętać, że nie każdy pięściarz może z Ameryki wyjechać. Mają problemy z prawem, nie mają paszportu. Wielu pięściarzy amerykańskich nie ma paszportu.
Alimenty, nie alimenty, te sprawy.
Alimenty nie wyjedziesz, bo, bo ci nie wypuszczą. Yy, Także oni mają ciężko, więc trzeba wysyłać ludzi tam i to będzie tańsze niż ściągać ich tutaj, hotele, samochody i tak dalej. Muszą wysyłać ludzi do Stanów i tak samo jest z boksem zawodowym. I jeżeli tutaj będą chłopcy się obijać między sobą, mogą walczyć, ja mówię, z leszczami, tam zawodnikami, którzy tam są gdzieś daleko, daleko na liście. No, można mieć karierę sto zero i zakończyć karierę, no ale dudków się nie zarobi. No, jak chcesz walczyć i zarobić, no to trzeba walczyć z kozakami. Jesteś na tyle dobry, no to wygrywasz, tak? I, i długo jeszcze o tobie ludzie będą pamiętać, że był taki yy, ktoś tam, już nie chcę siebie tutaj yy, o sobie mówić, bo ktoś powie, że, że jestem pyszny, ale, ale no tylko mówię ten przykład, że da się, da się. Zawsze z pomocą Bożą wszystko jest możliwe. Jeżeli masz talent, charakter, będą dobrzy ludzie obok ciebie i też będą źli. Sam musisz rozróżnić, kto ci chce pomóc od serca. Ja trafiłem do Zygiego. Zygi pomógł mi bardzo wiele w życiu, tak jestem mu wdzięczny za pomoc i, i ogólnie mamy dobry kontakt ze sobą. I, no i właśnie tacy ludzie są potrzebni w sporcie.
Jasne, Tomku, tak pomalutku kończąc, czy nie brakuje tobie w Stanach tego, że pewnie nie wzbudzasz aż takiego zainteresowania jak tutaj w Polsce? Bo wiesz, przyjechałeś ostatnio do Polski przed wakacjami, udzieliłeś pewnie kilkudziesięciu wywiadów. Teraz jesteśmy pewnie jednym z pierwszych, ale gdy pójdziesz, pojedziesz do Warszawy, to ktoś tam cię pewnie zaczepi, ktoś zacznie dzwonić. Tobie się to podoba, że cały czas gdzieś tam żyje ta pamięć Tomka Adamka? Bo wiesz, Darka Michalczewskiego, Andrzeja Gołoty nie ma w tym obiegu medialnym. Oni sobie robią swoje, ale polscy dziennikarze z nimi nie rozmawiają. Ty jak jesteś, to zawsze zainteresowanie wzbudzasz. Czy tego w Stanach nie ma i tego trochę brakuje?
Znaczy wiesz, no w Polsce, w Stanach no nie ma, no, tych pięściarzy nie ma. No wiesz, Ameryka żyje Ameryką. No. Ja myślę, że dziewięćdziesiąt procent, dziewięćdziesiąt pięć procent Amerykanów nie wie, co się dzisiaj dzieje w Polsce, jak jest w Polsce. Oni <laughs> myślą, że jest jak pięćdziesiąt lat temu. Także to, wiesz, no oni żyją swoim, swoim światem, my żyjemy swoim. No wiadomo, że w kręgu Polaków, no to wiadomo, że każdy zawsze cześć, cześć i, i, i to jest tyle. Na imprezach się spotykamy, bo jestem zapraszany co chwilę na jakieś imprezy. No ale to jest Ameryka, jest wielka, no. Sąsiedzi cię znają, wiedzą, że jesteś pięściarz, hello, hello, no ale to jest wszystko okej. No w Polsce jest inaczej, no, czy nawet wczoraj gdzieś tu przyszliśmy do tego, no wiadomo, dużo ludzi.
Dużo dziewczyn, a żona mi powiedziała, słuchaj, jak coś zobaczę na internecie, już do Polski więcej nie pojedziesz. <laughs> Także mówi, masz stać jak Michael Buffer, zawsze ręce tak. No baby trzeba słuchać, bo jak baba się moja ze złości, to niedobro jest. <laughs> No ale wiadomo, to wszystko, no przecież to jest w żartach. No ale miło się do Polski lata, no nie, trzy lata nie byłem i no Polska jest, widać, zmienia się Polska, widać na, na dobre i drogi przede wszystkim i no, budują hotele i tak dalej. No dobrze, ja się cieszę, bo jestem przecież Polakiem i, i że, że Polska nie stoi w miejscu, a idzie do przodu.
Na sam koniec, Tomku, ile w Polsce czasu spędzamy?
dziewiętnastego wylatuję, no jeżeli tu Mateusz będzie działał dalej,
Mówimy o Mateuszu Rzadkoszu.
Rzadkoszu, tak, tak, tak. Jeżeli Mateusz Rzadkosz będzie działał Box for Life, no to już myślę, że z miesiąc, dwa znów zląduje, będzie plan, bo on to wszystko szykuje. No i co, samochód i pojeździmy po, po domach czy po prawczakach, może po kościołach, no jest jakieś są tam plany, no wszystko się rodzi z dnia na dzień, gdzieś mieliśmy jechać prosto na Śląsk, gdzieś idziemy w inną stronę jeszcze, gdzieś mamy jakiś też jakiś pokaz, jakaś rozmowa, a potem mamy w górach blisko Mateusza, nie wiem czy Poronin, coś takiego gdzieś tam blisko Zakopanego, jakieś też aula, podobno pełno ludzi, także no będę miał coś tam do mówienia o sobie, no bo niejedno przeżyłem i widziałem.
Super, bardzo dziękujemy, Tomku.
Pozdrowienia dla wszystkich kibiców. Adamek jeszcze będzie rozwalczył. Po co podskojcie, będziecie widzieć. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, miłej niedzieli.